Moi dziadkowie i z jednej, i z drugiej strony byli wierzący, także już te wartości chrześcijańskie w moim życiu wpływały od samego początku i w życie moich rodziców tak samo. Oni mi przekazywali tą mądrość i te chrześcijańskie wartości, za co jestem im bardzo wdzięczna. Jako młode dziecko, siedmiolatka, sześcio i pół siedmiolatka, miałam takie nerwowe paraliże. Okazało się, że to jest borelioza już w takim wyższym stopniu, zapalenia opon mózgowych. Moja cała rodzina bardzo to przeżywała, ja jako dziecko też, ale na szczęście skończyło się w błogosławiony sposób. I to też był taki początek mojej drogi i tego, że faktycznie modliło się za mną dużo kościołów takich zaprzyjaźnionych z moją rodziną. Ja zaczęłam jeździć na takie obozy letnie, konferencje i moja wspólnota organizowała bardzo dużo takich eventów dla nastolatków, dla młodzieży i ja tam bardzo się dobrze czułam i czułam się dobrze wśród tych ludzi. To mi ułatwiło tą drogę e, chodzenia za Jezusem. Na każdym takim zjeździe czy obozie ja widziałam, że ci ludzie potrafią iść za Bogiem i może jakoś to mi pomagało też za nim iść. E, niestety ten piękny okres wakacyjny, czy co trzy miesiące na zjazdach w różnych miejscach w Polsce był tylko okresem wtedy tamtego miejsca i ja wracałam do swojego nastoletniego życia, trochę do buntu. Mimo że miałam tych znajomych z innych kościołów, którzy, na które tematy bardzo dużo rozmawialiśmy o Bogu, to Bóg gdzieś był na jakimś niższym miejscu i zawsze miałam to gdzieś z tyłu głowy. Zawsze mnie to jakoś bolało, ale odrzucałam to na jakiś po prostu poboczny plan i troszkę żyłam tym, ale po prostu podobało mi się takie życie i było bardzo wygodne dla mnie. Ta wiara była u mnie na wysokim, w takim, w moich myślach, tak mi się zdawało, że jest to coś ważnego dla mnie, ale nie żyłam tak, jakby to było coś ważnego dla mnie. Ale też e, byłam bardzo, bardzo się budowałam właśnie tymi spotkaniami z moimi znajomymi. Miałam dużo rozmów z liderami też i Tak myślałam, że czułam się przez ten długi czas taką osobą świadomie wierzącą, że czułam miłość Boga, czułam Jego obecność, czułam to, że działa. Wiedziałam, że On jest, ale miałam taką też dużą, dużą trudność w czytaniu Biblii, co nie pomagało, bo, bo nie wzrastałam, tylko stałam cały czas w tym, Bóg jest dobry, Bóg mnie kocha i no też nie pokutowałam ze swoich błędów i byłam w takim błędnym kole, co nie pozwalało mi się właśnie rozwijać. Wchodziłam w ciężkie relacje z ludźmi i przede wszystkim w taką jedną relację, w której zapomniałam kompletnie o Bogu i wiedziałam, że robię coś złego i nie czułam się komfortowo z, wśród innych ludzi, którzy mnie na przykład kochali i którzy chcieli mnie wspierać, a ja e, wypierałam to wszystko. I przez to ja też bardzo dużo upadłam. I to był moment, w którym tak upadłam na dno, że musiałam z niego wyjść. To był taki moment przełomowy w moim życiu, że ja e, do dzisiaj uważam to za moment mojej, mojego nawrócenia i mojego wzrostu w Panu. Właśnie to, gdzie nigdy w życiu wcześniej nie doświadczyłam takiego upadku, który sama ja spowodowałam przez grzech, który robiłam. Czy to była nieszczerość, czy to była po prostu jakieś kłamstwo, czy to było same oszukiwanie siebie, innych i może nawet manipulacja, to ja byłam bardzo zadręczona myślami i opinią innych i e, no, byłam w takim ciemnym miejscu w życiu. Przechodziłam ten okres, że wiedziałam, że muszę się e, z tego wygrzebać, że tak nie może być. Wiedziałam, że to jest złe, ale cały czas mnie ciągnęło do robienia tego. I miałam rozmowę na jednym obozie z takim moim liderem, duszpasterzem, którego, z którym przeżywałam całe moje dzieciństwo, jako właśnie opiekun obozów, na które jeździłam i mnie bardzo dobrze znał. Rozmawiałam z nim o tym i bardzo mnie wsparł i pomógł i powiedział, jak to wygląda i że tak być nie może i że on, widząc te wszystkie moje okresy e, wzlotów e, w Bogu, był zdziwiony, że ja tak nisko upadłam. Co mnie trochę dobiło i zrozumiałam, że tak życie nie powinno wyglądać, że przecież, tak jak mówiłam, ja nie zostałam do tego powołana. Po tej rozmowie mm, miałam okresy modlitw i okresy przepraszania innych ludzi i wybaczania sobie, co nie trwało krótko, było długim okresem i wybaczanie sobie było Był najtrudniejszym tak naprawdę z tych wszystkich, bo wiedziałam, że Bóg mi przebaczył i miałam to w głowie, ale szatan, czułam, że cały czas podrzuca mi myśli, że ja sobie nie przebaczyłam i że świat może też mi nie przebaczył, że inni mi nie przebaczyli. I ten okres, e, gdzie ja ponownie to zaufanie budowałam, u siebie tak samo, ale też innych, zaufanie do siebie, był okresem, gdzie ja też upadałam. I w pewnym momencie, po tym, że myślałam, że jest lepiej, też bywało gorzej i to się tak ciągnęło długo. Ale miałam taką piękną modlitwę, która właśnie tak sobie wyobrażam to jako modlitwę mojego nawrócenia, gdzie to była modlitwa przede wszystkim pokutowania. Modlitwa, w którym ja byłam sama, nikogo wokół mnie nie było i to była decyzja moja, żebym się pomodliła, a nie jakiegoś lidera czy bliskiej mi osoby. I to była modlitwa takiej słabości też i takiego zmęczenia tym życiem. W trakcie mojej modlitwy, nawróc- którą uważam za modlitwę nawrócenia, miałam bardzo dużo emocji i nie wiem, czy to było dobre, ale ja jestem osobą emocjonalną i każdy inaczej przeżywa Boga. I ja, że tak powiem, mam mokre oczy, więc na pewno ta modlitwa wiązała się z e, płaczem i z takim uniżeniem się przed Bogiem i to było przede wszystkim to. Ja się uniżyłam i ja już w tej modlitwie nawet nie myślałam o sobie, tylko myślałam bardziej o innych osobach i chciałam naprawić swoją relację z siostrą, chciałam naprawić swoje relacje z rodziną, z rodzicami przede wszystkim. Chciałam naprawić swoją relację z tymi osobami, które, które skrzywdziłam i modliłam się o to i prosiłam Boga o przebaczenie i tych ludzi też, żeby mi przebaczyli. I też prosiłam o osoby, które mnie skrzywdziły, żeby Bóg się też ich dotknął i też je wyciągnął może z tego ciemnego miejsca, w którym były. I to też pomogło mi trochę zmiękczyć moje serce, które było przez pewien okres bardzo kamienne. Modlitwa o innych tak mi bardzo w tym wszystkim pomogła i trochę uświadomiła to, że ja, ważne jest myślenie o sobie i jak ty się czujesz, ale ja się otaczam innymi ludźmi, na które moje zachowanie też miało wpływ. I Modliłam się o te osoby, ale też modliłam się, nie ukrywam, o siebie, żebym wzrastała, żebym jakoś to wszystko przeżyła i przepraszałam Boga. I miałam z tyłu głowy, że Bóg mi przebaczył, ale ja bardzo dużo go przepraszałam i czułam się bardzo winna. Wbrew pozorom, mimo tej mojej bardzo długiej modlitwy i poczucia tego, że jestem winna temu wszystkiemu, co zrobiłam, ja po modlitwie byłam jak nowonarodzona, że tak powiem. Skakałam, cieszyłam się, automatycznie zaczęłam śpiewać i się nawet śmiać i radować i bardzo, bardzo się cieszyć. I czułam się bardzo lekka i tak fizycznie lekka i to było bardzo ciekawe, że ja nie czułam takiego ciężaru i takiego kamienia, który gdzieś leżał na moim sercu, ale wiedziałam, że to jest tak, że ta modlitwa płynęła prosto z serca i nie była przymuszona. Podjęłam decyzję o wzięciu chrztu, o wzięcie chrztu wodnego i a też okazało się, że moja najlepsza przyjaciółka w tym samym czasie też podjęła tą decyzję, także to też mnie wzmocniło w tym przekonaniu, że to jest dobra droga. No i po tej modlitwie ym, starałam się żyć już bardzo poprawnie i tak jak Bóg sobie życzy tego, żebyśmy żyli dla Niego. Tak więc zawsze miałam taki obraz. Pojawiał się Jezus i to, co On by zrobił. I chociaż to były sekundy tak naprawdę na przykład w rozmowie, to jakoś z Bogiem dawałam radę. I też w taki ciekawy sposób czułam obecność Ducha Świętego. I to, jak rozmawiałam z innymi ludźmi o wierze, o Bogu, ja czułam, że to nie zawsze były moje słowa, że to były słowa zaplanowane, że to były słowa, których może ja bym tak pięknie nie ułożyła, że to było coś, gdzie jak mówiłam o tym, to aż miałam gęsią skórkę. Jak mówiłam o Bogu, wiedziałam, że Bóg chce być w moim życiu. Ja mam coś najcenniejszego w życiu, co dostałam i jest to Bóg i Jego łaska i to, że jeżeli uwierzymy, to zostaniemy zbawieni i wyleczeni ze wszystkich chorób, ze wszystkich ciemności naszego serca, ze wszystkich trosk, ze wszystkich cierpień i bólów.
I ja tego doświadczyłam. Jestem w stanie teraz powiedzieć, że Bóg jest ze mną codziennie i ja to czuję. Mam kogoś, z kim mogę zawsze porozmawiać i kogoś, kto sprawia, że jestem po prostu lepszym człowiekiem i że już nie oszukuję, że nie kłamię, że jakoś się wyrwałam z tego, co mnie, co mnie dręczyło i gdzie te wszystkie swoje troski gdzieś trzymałam, ja mogę już je teraz wylewać i swobodnie je Bogu przedstawiać, bo wcześniej chyba nie potrafiłam tego robić, nie potrafiłam swobodnie powiedzieć o czymś, co mnie trapi. Jak oddaję coś Bogu, to wiem, że mogę mieć spokój z tym na sercu. I wiadomo, że się martwię o niektóre sprawy, wiadomo, że się stresuję, wiadomo, że jakoś przeżywam coś, ale wiem, że Bóg ma swój plan dla mnie i to też jest coś, co bardzo mi pomogło. Uważam Boga w moim życiu za na pewno dobrą decyzję, bo to, że On ze mną jest i to rozjaśnia moje życie. On jest ze mną każdego dnia, to mnie też napełnia tą miłością. Także Bóg na pewno napełnia mnie miłością na pewno.